Powiat pilski to fantastyczni ludzie, malownicze krajobrazy i dobra przestrzeń do życia. To także wielki potencjał miejsca i ogromna energia mieszkańców.
Porozumienie Samorządowe nie jest partią polityczną. To mieszkańcy powiatu, którzy wiedzą, jak osiągnąć sukces, bo sami go osiągnęli. Chcą tę wiedzę wykorzystać, by podnieść poziom życia mieszkańców.
Nowe miejsca pracy dostępne dla każdego to nadrzędny priorytet na najbliższą kadencję samorządu.
Nie mamy wpływu na zniesienie barier tworzonych w Warszawie, ale nie jesteśmy całkiem bezradni. Porozumienie Samorządowe chce prowadzić działania zachęcające przedsiębiorców do inwestowania w powiecie pilskim.
Możemy robić to zarówno na poziomie gmin, jak i samorządu powiatowego. Zachęty inwestycyjne powinny być dostępne dla wszystkich, nie tylko dla nowych inwestorów przychodzących z zewnątrz, ale także dla lokalnych przedsiębiorców, którzy od lat tworzą miejsca pracy tam, gdzie mieszkają.
Rolnictwo w powiecie pilskim odgrywa istotną rolę. Porozumienie Samorządowe chce stworzenia zachęt inwestycyjnych dla przedsiębiorców z tej branży.
Polski rząd przesypia właśnie doskonałą okazję do stworzenia marki Polskie Jabłka. Możemy wykorzystać tę szansę, tworząc i promując własną markę – jabłka z powiatu pilskiego. Zresztą nie muszą to być tylko jabłka.
Porozumienie Samorządowe chce wspierać tworzenie infrastruktury dla rozwoju nie tylko sadownictwa, między innymi przechowalni owoców i warzyw.
Musimy współpracować z innymi gminami i powiatami północnej Wielkopolski, by wspólnie starać się o większe pieniądze nie tylko z Unii, ale i z województwa.
Niech w Poznaniu dowiedzą się, że północna Wielkopolska to region z potencjałem, którego nie wolno zmarnować.
Porozumienie samorządowe. Mniej polityki, więcej pracy.